Siemaneczko kochani, tutaj Ami i dziś będziemy nagrywali Squid Game'a. Ej, play, odsuń się, play, odsuń się, dobra. To jestem ja ogólnie w stroju Squid Game z naszyjnikiem X D. No i będzie chyba Squid Game dwa. Tu widać. Okej. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. Teleporting, Squid Game dwa. I od czego zaczniemy? Aha, dobra, nie, nie było pytania, nie było, nie było. Nie było pytania po prostu. Chyba zaczniemy, tak mi się wydaje, od red light, green light, ale pierw będzie losowanie. sto procent losowanie będzie pierw. Kim będę? Ty, jestem guardem. Ej, fajnie, fajnie. W końcu pokażę wam jakąś inną rolę w Squid Game. Niż tylko player. No i dobra. Witamy w grze. This is red light, green light. Idź na drugą stronę, a będziesz bezpieczny. Okej, rozumiem. Red light. Green, y, red light teraz. Dobra, niech się ktoś poruszy, bo chcę jakby... No. Ej, nikt się nie rusza, serio, nikt nie odpadnie. Ej, ten się ruszył. Czemu on się ruszył? Nie dostał. No, znowu się ruszył, dobra. O, ta, ta się ruszyła, tamta. Dalej. O, jest. Odpadła. Stop. Ile zostało nam? Dobra. Ta odpadła. Okej. Chyba większość przejdzie. Niestety. Lepiej by było, gdyby było mniejszość. Co tu się odwala, lol. Dobra, chyba widzimy się w następnej rundzie. Dobra, jesteśmy tu w jakiejś rundzie. Nie wiem, o co z tym chodzi. Chyba... No nie, nie wiem. Mm, nie rozumiem tego w ogóle. Co to jest? Czemu to tu jest? Czy to było w Squid Game dwa, czy coś? Mam gana. Dobra. Czemu oni się to tu ustawili?
Nie wiem. Może poczekamy po prostu do kolejnej rundy. Dobra, jeszcze chwilę zaczekamy. Postaram się obczaić to wszystko. Bo w ogóle nie ogarniam. Lol. Mm. Dobra, jednak się przeniosła te. Zaczekałam. Nie wiem, o co chodziło z tym w ogóle. Nie ogarniam. Dobra, noc. Będzie trwała sto ileś tam sekund. No i trzeba przetrwać. Zobaczymy, kto tam mnie zaatakuje. X D. Dobra. Mamy tylko trzydzieści sekund. Ogólnie ten głos teraz podczas tej rundy musiałem dogrywać, ale walić to. On mi zabrał H P. Co za dziad. Świnia. No odwal się, gościu. Gościu, odwal się. Czy on tam jest, no. A kysz ode mnie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nareszcie. Mój, no raczej mój wielki uszczerbek H P, no by mnie przetrwał po prostu. Mingle! Mamy mingle! Mingle, mingle, mingle. Tu, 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 tu. Okej. Nie mogę wejść, of course. To są pokoiki. No i włazimy. Ej, czemu oni wlazli? Wleźli? Okej, mingle zaczęło się kręcić.
둥글게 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 둥글게.
No i zobaczymy. Dobra, i czterech graczy to dalej. Tu nie mają prawie dobra. Mam Gana. Tu jest pokój pełen. Okej. Tu, tu. Trzeci gracz. I... No nie ma. Nie ma po prostu więcej. Ej, nie, nie, nie. Zostawcie ich. Zostawcie. Zostawcie ich. Co wy robicie? Co wy robicie? Nie, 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 nie. Nie, no. Zostawcie ich. Aha, czyli zostaliśmy sami.
Bez playerów. Dobra. Okej. Mamy Pusha, Gana i basketballa. Code Red. Playerzy na naszą bazę. Niemożliwe. Nie, nie, no, no, no. Mam Gana. X jeden. X D. No i co? Dobra, it's time to go back. Okej. Hmm, bardzo ciekawe. Aha. Czyli po prostu jest nowa runda. Nieważne. Dobra. To znowu wejdziemy do Squid Game dwa i zobaczymy, kim będziemy po prostu. Okej. Jest tam ileś tam sekund. Dobra, w końcu szesnaście sekund. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i pewnie klasycznie zaczniemy od red light, green light. E, kim będę? Oby znowu guardem. Na razie wszyscy jesteśmy players. Okej. Dobra, skaczemy se. Skaczemy i... i... Guard, please, guard. Guard, guard, guard. I player. Player. Po prostu player. Lol. No i zobaczymy, jak sobie damy radę jako player. No zostaw, gościu. Okej. To jest to. Dobra. Szybciej, otwierajcie to już. No zostaw. No zostawcie mnie, ludzie. Dobra, jest git. Nie ruszyłam się. Tak, jest nagrywanie, dobra. O, X D, jak go wywaliło. No zostaw, co ty robisz? Ten się poruszył. Chciał mnie popchnąć. Dziad jeden. No zostaw mnie! O co ci... No zostaw, ty gościu. Powaliło cię? X D. Chyba nie... No zostaw. Jesteś strasznie wkurzający, gościu. Zostaw mnie. Green light. Biegniemy szybko, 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 szybko. Od tego gościa. No. A ten przylazł za mną. No zostaw. Zostaw mnie.
Okej. On chyba już zginął. Tak, zginął. Dobra, w końcu spokój. Nie strzelać do mnie, ja się nie ruszam. Dobra. Myślę też, że powoli będziemy kończyli ten odcinek. Okej. Zostaw mnie, zostaw mnie. A więc bajo.